Witamy Państwa w cyklicznym programie Bez komentarza. Witam telewidzów telewizji Amazing i słuchaczy Radia Fama. Dziś naszym gościem jest trener Lechii Aleksandar Majić. Witam Pana bardzo serdecznie.
Witam również.
Dziś wyjątkowa okazja, żeby się spotkać, bo już awans Lechii jest pewny. Kto jest autorem tego sukcesu?
No przede wszystkim zawodnicy. No, ja zawsze podkreślam w ostatnich w tygodniach, że to jest jak film. Albo, albo nawet odcinek serialu. No jest, jest, jest ten, który finansuje to wszystko, ten powiedzmy producent, no Marcin Wolski ze swoją małżonką, który jednak finansują ten projekt. No jesteśmy my, powiedzmy, ten reżyseria, scenarzysty, tak jak w postaci sztabu szkoleniowego razem ze mną, razem z trenerem Pawłowskim, Wróblewskim, razem z kierownikiem, no i ci, co są najważniejsi, aktorzy. To w tym przypadku nasi zawodnicy, którzy pokazali naprawdę klasę w tej czwartej lidze. Także oni, myślę, że oni są najważniejsi i oni zawsze muszą być najważniejsi, bo jednak kawał roboty zrobili i zasługują na te brawa.
A czy ta reżyseria jest trudna w Pana wydaniu? Dlatego, że jak obejmował Pan stanowisko i rozmawialiśmy, to no, mieliśmy troszeczkę obaw, bo zajął Pan stanowisko po trenerze Majaku, Pan trener był też dość krótko i właściwie nie wiedzieliśmy, czego się spodziewać. A teraz jak to wygląda? Czy to była trudna sztuka?
No myślę, że tak, jednak, jednak w takim trudnym momencie, no jednak ten stres y, cały czas gdzieś jest y, w tej, tej pracy, czy to y, piłkarza, czy to trenera, no jest biostres. No. Teraz y, wychodzi na to, że było fajnie, no powiedzmy, no ale jednak ta, ta droga była bardzo ciężka. No. Każdy chciał tutaj, żebyśmy zrobili awans i y, była presja niesamowita z, ze wszystkich stron. No, udało nam się, udało nam się zrobić, zrobić to, czego wszyscy oczekiwali. No, muszę powiedzieć, no bardzo ciężko, bardzo ciężko, bo mówię, no, nie mogłem się spodziewać niczego, no, też mogłem skończyć y, tak szybko współpracę z Lechią, tak jak y, trener Majak, poprzednik mój, ale okazało się, że jednak no, gdzieś tam powiedzmy i, i tego szczęścia i, i jednak y, trochę nosa piłkarskiego akurat y, przydało mi się i doszło do tego, że, że zrobiliśmy naprawdę wielki sukces po dwudziestu jeden latach, wróciliśmy na, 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 na właściwe tory.
No tak, ale nos piłkarski nosem piłkarskim, natomiast udało się Panu stworzyć też dobre relacje w drużynie i z drużyną, takie relacje trener-zawodnik.
No myślę, że tak. Cieszę się przede wszystkim. No ja jestem, ja cały czas powtarzam, no i w niektórych momentach jestem trener i muszę być, tak? Ale większość czasu jestem dla nich przyjacielem, kolegą, bo uważam, że tylko takie relacje mogą pomóc drużynie. Faktycznie wiemy, do którego momentu możemy się poruszać i kiedy, kiedy po prostu nie możemy przekroczyć niektóre granice. I oni to świadomi są o tym i wiedzą o tym. I myślę, że to jest jedna, jedna, jednak ta przyjaźń, którą mamy między sobą, jednak doprowadziła do tego i oni między sobą doprowadziła, że mamy świetną atmosferę. Ja naprawdę jestem, jestem zadowolony, że, że tak mi się udało wszystko połapać i całą tą drużynę, bo to jest jednak ciężko, dwudziestu paru chłopaków, wszystko w jednym gronie i, i takich trzymać blisko, bo ja mówię jako rodzina i cały czas powtarzam, musimy być jako rodzina, bo <clears throat> oni na boisku mają tylko siebie nawzajem i muszą sobie pomagać i tylko taką drogą do sukcesu.
No tak, to właśnie widać. Przełożyło się to na grę chłopców i na ich współpracę na boisku. Proszę powiedzieć, czy, czy oni teraz lepiej współpracują też między sobą? Bo tak jak Pan powiedział, do pewnego momentu trener, natomiast później przyjaciel. To widać chyba w takiej taktyce, którą Pan do pewnego momentu opracowuje, natomiast potem oni mogą też pozwolić sobie na pewną swobodę.
Tak, no i ja, ja cały czas podkreślam, że yy, są zasady, które musimy się trzymać i dyscyplina dla mnie jest najważniejsza. W pewnym momencie mogą wyjść poza szeregiem, yy, to znaczy, że pozwalam trochę swobody. Bo ja mówię, no ja mogę stracić pracę, jak oni nie strzelą bramkę, ale muszę im dać swobodę rozgrywaniu akcji, żeby oni sami ze siebie byli kreatywni, żeby po prostu nie byli takim, ja chcę po prostu tylko jedno, tylko chcę dyscypliny, zaangażowania, a później co oni tam na boisku będą robić, czy czasami ludzie narzekają, że a, no, oni się bawią, ten. Trzeba im dać, trzeba im dać trochę jednak tę swobodę, żeby oni też się cieszyli z tej piłki. A wiadomo, że piłkarz jak jest ściśnięty i jest pod stresem, no nie, nie da wszystkiego, nie? Jednak jestem ja, powiedzmy, z tym batem, który stoi gdzieś z boku i, i tam krzyczy i podpowiada i, i czasami mówią, że robię presję czy nie presję, ale mówię, wystarczy, że ja to robię i, i mi to nie przeszkadza, bo my się umawiamy, co mamy zrobić, oni to wykonują, widać, widać, że wykonują to bardzo dobrze. No co powiedzieć, no. Ja mówię, no tak jak często podkreślam w szatni, że jak zawodnik potrafi grać piętą, to nie gra piętą. Ja nie mam nic do tego. Jak to mu dobrze wychodzi i to daje temu zespołowi coś, niech robi. Jednak muszą mieć trochę swobody, żeby oni się też cieszyli. Bo ja mówię, no jakbyśmy cały czas chodzili jakimiś ścieżkami i cały czas by narzucał y, taką dyscyplinę naprawdę hardkorową, to nic z tego by nie było. Jednak gdzieś tam w pewnym momencie muszę popuścić. Tak samo mówię, no tutaj jestem y, trenerem, a za chwilę jestem i przyjacielem, i kolegą i oni tak samo mnie odbierają i myślę, myślę, że to jest y, dobry, dobry stosunek y, między, między nami i że to doprowadza do tego, że oni się dobrze czują, i dobrze wykonują swoją robotę i dają wszystko siebie. Nie ma takiej presji. Ja mówię, no nie, nie jestem w stanie, żebym z zawodnikami, którzy powiedzmy no, mają takie wynagrodzenia, jakie mają, żeby mógł na nich wymagać, żeby musieli każdą sytuację strzelić. Bo ja mówię, ja przez to, że oni nie strzelą, mogą stracić, mogę stracić pracę, bo nie strzelimy jedną, jednym meczu bramkę, drugim, trzecim i już, już jest po trenerze. Ale dla mnie najważniejsze jest zaangażowanie. Zaangażowanie na boisku, ambicja, z tego tylko rozliczam. Bo mówię reszta, no ciężko, ciężko wymagać czasami ludzi, którzy zarabiają y, setki milionów i czasami do pustej bramki nie mogą strzelić. Także są niektóre rzeczy, na które nie mamy wpływu, nie? Ale żeby się zaangażować w ambicje i, i bieganie, i walkę, to jednak y, wymaga.
No ale to właśnie duża Pana rola w tym, że wzbudził Pan w nich ambicje i też chyba w tym, że dostrzegł Pan w nich te mocne strony, ponieważ zespół no, stał się pod Pana kierunkiem zupełnie inny. Jak rozmawialiśmy właśnie rok temu, to nie wiem, czy Pan pamięta, nawet zastanawialiśmy się nad tym, że te stałe fragmenty gry też nawet były no, źle ułożone. Objął Pan kierownictwo nad drużyną i od razu, no, od razu to był inny zespół tak naprawdę, czyli dostrzegł Pan w nich i poukładał Pan im pozycję w ten sposób, taki korzystny dla nich.
Na pewno, na pewno gdzieś tam błędu się nie ustrzegłem, nie? Na pewno gdzieś tam popełniłem, ale y, jestem tylko człowiekiem i, i mogę się mylić, ale na bieżąco staram się wszystko poprawiać. Pamiętam na naszą pierwszą rozmowę i ja powiedziałem wtedy, że, że jest dużo tego do, do poprawienia. Każdy trener robi pod siebie, nie? Ja akurat chciałem zrobić zespół, żeby właśnie grało tak, jak grało tych osiem dziewięć meczów, które graliśmy od momentu z Wieluniem, żeby byli i agresywnie, żeby była i dyscyplina i żeby jednak e, kibice się cieszyli z tą grą i, i bramek, nie? Mm, ja jako zawodnik e, też byłem, powiedzmy, dyscyplinowany, tak? Praca, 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 wiadomo kiedy praca, kiedy, kiedy śmiech i żarty. I tak samo tutaj, nie? E, Ten zespół, uważam, że, że każdy zawodnik wyciągnęliśmy tego, tego powiedzmy maksimum. I do końca jeszcze tam zostało rezerwy. Uważam, że te chłopaki jeszcze się będą rozwijać i dać sobie wszystko. Ale myślę, że jednak, jednak ta dyscyplina, dyscyplina i, i po prostu konsekwencja tego, że tak mamy robić i nie, nie schodzimy na boki, po prostu idziemy cały czas tą drogą, to jest właśnie to. I że jestem konsekwentny, po prostu no, no, idziemy tą drogą, obrałem taką drogę i oni, oni po prostu razem ze mną e, zgodzili się, że ta droga doprowadzi nas do sukcesu i widać zresztą efekty, nie?
No tak, te ich podejmowane decyzje własne przyniosły dość duże korzyści zespołowi, ale wróćmy do ostatniego meczu. Po ośmiu wygranych spotkaniach mieliśmy porażkę. Dlaczego?
No różne przyczyny, różne przyczyny, no yy, Nie będę ni siebie, ni, ni ich bronić, że, że po prostu mamy, powiedzmy, mały szpital w drużynie, że dużo kontuzji się ten. Wyszli chłopaki, mi, mnie, mnie samego zaskoczyli, że bez walki, bez ambicji trochę odpuścili, powiedzmy. No myśleli, że, że po prostu tak jak poprzednie, że na spokojnie doprowadzą ten mecz na swoją korzyść. Straciliśmy tą bramkę, później pod końcówkę pierwszej połowy mieliśmy sytuację, gdzie mogliśmy odrobić stratę. Później mieliśmy taką męską rozmowę, no, no, no w szatni widać, że to poskutkowało, że jednak oni gdzieś się tam obudzili, widzieli, że, że jednak nie, nie wychodzi, żeby po takich grach wyszedł na boisko i, i prezentować się tak, jak się zaprezentowali pierwszą połowę. Drugą połowę już było dla mnie o wiele lepiej, bo mm, nieważne, że przegraliśmy. Ja widziałem zespół, który zrozumiał, że źle zrobili, że źle się zachowali w pierwszej połowie. Już w pierwszych minutach drugiej połowy zaczęli grać i mówię, fajnie było, mieliśmy tego karnego, strzeliliśmy. No i później przyszła ta, ta bramka na dwa jeden i później nie daliśmy rady nic odrobić, ale cieszę się, że, że oni jednak tam zrozumieli, nie? Bo mówię, ciężki był sezon za nami, jest ciężki sezon, yy, mieliśmy dużo kontuzji i ciężko mi było naprawdę, żebym teraz yy, zarzucać im obojętno coś, że tam, no mówię, no po prostu tak się zdarza. No powiedzmy, że przypadek przy pracy, no drugi w tym sezonie i, i trzeba się cieszyć, że tylko dwa, nie więcej. Co innego innego powiedzieć, no.
A czy to nie jest przypadkiem tak, że byli już pewni awansu i dlatego trochę odpuścili?
Stało się.
Że to już potem jest wszystko jedno? Czy właściwie będą...
Może być, może być, może być, to są młodzi chłopaki, no jednak, jednak, jednak gdzieś ta mentalność i, i, i w głowach y, może być, że, że ten. Ja akurat y, przed meczem nie zmieniałem taktyki, ni, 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 ni rozmowy, ni nic, cały czas y, tak jakby był to nasz pierwszy mecz i tak jak nie zrobilibyśmy awansu, bo cały czas podkreślam, dla nas liga nie skończyła, gramy cały czas o zwycięstwo, no. Y, bo on taki jestem, no nawet jakbym grał, nie wiem, jak to mówi przysłowie Pietruszki, to i tak bym chciał wygrać, no. Tak, taki charakter i, i tak od nich wymagam. Dlatego mówię, jest mi przykro, że tak się stało, ale widzę, że oni akurat też, też, też mają wyrzuty sumienia i myślę, że dzisiaj akurat pokażą, że tamto jednak był przypadek i że to się nie, nie, nie powtórzy przynajmniej w tej rundzie do końca jeszcze.
Panie trenerze, mamy awans upragniony. Jak ocenia Pan drużynę w tej nowej lidze?
No ja myślę, że w trzeciej lidze będzie o wiele łatwiej. Nie mówię, że, że, że będziemy wszystko wygrywać, bo to mówię, no nikt nie ma e, przepis na, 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 na wygraną. Ale myślę, że chłopakiem będzie lepiej się grało w trzeciej lidze, gdzie jednak e, ta technika i taktyka Wyjdzie na, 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 na światło dzienne, tak jak powiedziałem, bo mówię, czwarta liga jest bardzo ciężka, bo niektóre drużyny nawet nie stosują nich taktyki, po prostu każdy biega tam, gdzie chce. Mamy taki zespół, gdzie powinniśmy namieszać te trzecie lidze. Myślę, że jeszcze jak przyjdą paru chłopaków i się trochę wzmocnimy, taką mam nadzieję, to myślę, że, że możemy, możemy zrobić naprawdę dobry, dobry, do, dobrą robotę w trzeciej lidze i zaskoczymy wszystkich.
Czyli są jakieś plany co do wzmocnienia drużyny?
No jest, są wstępnie. No poczekamy, poczekamy do, do końca, końca, końca tej rundy i, i, i już, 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 już działamy, żeby jednak, jednak wzmocnić poszczególne formacje i przede wszystkim młodzieżowców, bo jednak na przyszłą rundę brakuje i będziemy potrzebować jednak wsparcia z młodych chłopaków.
Dziś mecz z Włókniarzem z Gieszczy to jest trudny przeciwnik.
Każdy, każdy mecz uważam, że jest yy, ciężki i trudny na swój sposób. Myślę, że, że chłopaki dzisiaj mają podwójną motywację. Przyjdą i rodziny, i przyjaciele, i wierni kibice, którzy cały czas obserwują. I obowiązek jest ich, żeby dzisiaj im pokazać to, co pokazywali przez cały ten rok. I myślę, myślę, że, że będzie ciężki, bo ten zespół jednak tak łatwo skórę nie sprzeda. Będę chciał sobie pokazać na tle trzecioligowca, bo już tak można powiedzieć. Także myślę, myślę że, że chłopaki się zmobilizują na ten mecz i wyjdą skoncentrowani i myślę, że będzie bardzo pozytywnie.
A która drużyna Pana zdaniem powinna razem z Lechią awansować? To jeszcze z sytuacji punktowej nie wynika, natomiast tak, taki Pana typ.
No ciężko powiedzieć. Myślę, że wielu, wielu nie odpuści. Moje zdanie tak, że, że już, już tam nawet jak graliśmy z nimi i wygraliśmy dwa zero, tam było rozczarowanie. Bardzo, bardzo, bardzo chętnie chcą grać w trzeciej lidze. I myślę, że oni teraz tą sytuację, jaką teraz znajdują, nie odpuszczą. Myślę, myślę, że ja chętnie to, to bardziej bym widział drużyn, które są tutaj blisko Tomaszowa, bo jednak, no mówię, no, mówią czasami, że sąsiadowi życzy źle, nie? Ale my życzymy dobrze sąsiadowi, także no mówię, no, trzymamy kciuki, może ktoś z sąsiadów jednak, czy Paradyż, czy, czy Woj awansuje, ale myślę, że będzie ciężko. Myślę, że Wieluń jednak e, największy ma szans.
Mhm. Przed tą kolejką byliście na zgrupowaniu. Czy takie wyjazdy to jest rzecz potrzebna?
Myślę, że każda, każda, każde zgrupowanie wnosi coś dobrego. Myślę, że to jest ta integracja, bo nie tylko treningi, a jednak życie z, z, z całą ekipą, tak jak trenerzy z zawodnikami, lepiej się poznajemy i jednak ten pobyt, nawet ten krótki, dwa, trzy dni, siedem dni, jednak widać, że możemy na sobie polegać, poznajemy się bliżej i to jednak też po części robi atmosferę w drużynie, nie? Każdy, każdy te, te, te wypadek. I teraz przed nami jest, akurat mamy krótki wyjazd do Zakopanego całą ekipą. Myślę, że to, że to pomaga, pomaga budowaniu atmosfery.
No i ciekawe historie zawsze się zdarzają po drodze, także zawsze, zawsze można przypomnieć w szatni, co się zdarzyło i fajna, fajna atmosfera się robi.
Przed nami dzisiaj mecz z Włókniarzem, ale jeszcze wcześniej o szesnastej, o szesnastej zaczyna się piknik. Jakie atrakcje na tym pikniku?
No tam na pewno, na pewno będzie dużo atrakcji dla dzieci przede wszystkim. Myślę, że dla, dla dorosłych yy, również, ale tak to, co mi wiadomo, że, że właśnie dużo, dużo dla dzieci, że tam jest jakiś zespół muzyczny też również, że tam są jakieś zjeżdżalnie. No, największa atrakcja to myślę, że będzie o osiemnastej.
No właśnie.
Mecz. Także to jest, to jest, to jest największa atrakcja dzisiejszego festynu.
Mhm. Mecz i puchar.
No tak, tak. I puchar, puchar, puchar.
Czyli dzisiaj właściwie takie wspólne świętowanie Tomaszowian, kibiców, no i drużyny, kierownictwa i całego klubu.
Tak, tak, zgadza się, zgadza się. Dzisiaj, dzisiaj to oficjalnie świętujemy. Chłopaki akurat, no mówię, no, trzy cztery kolejki temu już, już, już yy, potwierdzili ten awans, a to jest dzisiaj akurat ostatni mecz, gdzie możemy sobie pokazać przed yy, kibicami na, na swoich obiektach i poświętować awans, bo już yy, następna kolejka, yy, to znaczy w ostatnim siedemnastego czerwca gramy na wyjeździe i nie będzie okazji. Dlatego dzisiaj akurat potwierdzimy ten awans i ten sukces, który naprawdę uważam, że, że wielki i te chłopaki naprawdę zasługują na wielkie brawa, bo wytrzymali całe te presje i wszystko i w takim stylu wygrać czwartą ligę, naprawdę no, wielki, wielki sukces i jestem bardzo dumny, że, że mogłem współpracować z takimi ludźmi i z taką ekipą, jaka jest w tej chwili w Lechii.
Myślę, że oni też są bardzo dumni, bo duża część sukcesu leży też po Pana stronie. Muszę zapytać, bo przed nami Euro oczywiście, więc zapytam o Pana typ na finał.
O, myślę, że w tym roku będzie, będzie naprawdę ciężko, bo niektóre reprezentacje, które w ostatnich latach gdzieś tam mieli jakieś wzloty, upadki, teraz już tam widzę, że wszystko jest wyrównane, także ciężko, ciężko cokolwiek powiedzieć, bo faworytów jest naprawdę dużo, bo tak jak Francja w ostatnich latach gdzieś tam nie, nie, nie wychodziła gdzieś na takich dobrych ścieżkach, teraz widzę, że już tam trener poukładał drużynę i że też mogą być zaskoczenia, także ciężko mi powiedzieć, no mówię, tu jest Anglia, Francja, Portugalia, Hiszpania, Niemcy, Włochy. No mówię, no bardzo, bardzo ciężko wytypować finał.
A co do pierwszego meczu. Pierwszy mecz obejrzycie wspólnie z drużyną, właśnie w Zakopanem. Jak Pan myśli, jakim wynikiem zakończy się to spotkanie?
Jak myślę? No optymistycznie myślę, że będzie jeden zero dla Polski. Ale będzie ciężki mecz, bo Grecy są znani, że, że grają twardo, że grają bardzo agresywnie. Fakt, że, że podejrzewam, pamiętam, że Polska wygrała w Bydgoszczy dwa zero, akurat to był debiut Obraniaka, akurat był na tym meczu. Może i tak się skończyć ten mecz, ale wiadomo, że, że Grecy jednak Mają, mają drużynę i grają bardzo twardo, twardą, twardą piłkę i będzie ciężko, ale optymistycznie myślę, że jeden zero i będziemy wszyscy zadowoleni.
Oczywiście optymistycznie myślimy, że wyjdziemy z grupy, tylko co dalej?
Co dalej? Ciężko mi powiedzieć akurat, no, każdy ma gdzieś tam swoją wizję, każdy kibic zresztą ma swoją wizję i swój skład. No mówię, no ciężko, ciężko cokolwiek powiedzieć, no, po prostu no, trzeba być optymistą i, i spodziewać się, że, że y, jednak y, wyjdziemy z grupy. No. Teraz powiedziałem wyjdziemy, bo czuję się gdzieś po części częścią tego, tego kraju, bo jednak dziewięć lat zostawiło mm, ślad i tak mówię, no, spodziewam się, że wyjdą z grupy, no, ale będzie ciężko. Bardzo ciężko, ale mówię, optymistycznie trzeba patrzeć na to wszystko. No mówię, no jednak jest, jest ta reprezentacja jest taka, jaka jest, dużo jest szumu około niej, jest problemów i każdy widzi to inaczej. Ja mówię, no trzeba być tylko optymistą.
W takim razie pozostańmy optymistami. Ja bardzo serdecznie dziękuję Panu za rozmowę. Gratuluję jeszcze raz sukcesu całej drużynie, Panu i oczywiście całemu klubowi. I przypomnę jeszcze tylko, że relację to telewizyjną z dzisiejszego programu będziecie Państwo mogli obejrzeć w telewizji Amazing w sobotę i w niedzielę po godzinie szesnastej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.